Cześć, witam Was bardzo serdecznie na portalu videotesty.pl i zapraszam na gameplay z gry Farming Simulator 2013. Pogramy chwilę w trybie kariery, pokażę Wam ogólnie, jak gra wygląda, co możemy w niej robić. Grę rozpoczynamy na naszej nowo nabytej farmie, a widok mamy z pierwszej osoby. Gramy teraz przy najwyższej rozdzielczości Full HD z powłączanymi wszystkimi opcjami graficznymi. Wygląd gry może nie rzuca na kolana, ale mimo wszystko graficy wykonali dobrą robotę. Zresztą gra ma niskie wymagania sprzętowe, a wygląda całkiem przyzwoicie. Ok, wróćmy do poruszania się. Jest to rozwiązane zupełnie jak w FPS-ach. Możemy nawet biegać sprintem oraz skakać. A tymczasem znaleźliśmy zaparkowane nasze maszyny rolnicze. Wybierzemy sobie jakiś pojazd i ruszymy w teren. Największy ciągnik będzie w sam raz, podłączymy także do niego naczepę. Podjedziemy sobie teraz na jedno z naszych pól. W tej chwili jest to chyba jedyne nasze pole, na którym już coś wyrosło i jest gotowe do zbiorów. Z daleka widać zboże, więc udaliśmy się w dobrym kierunku. Z prawej strony widziałem kombajn, więc zaparkujemy nasz traktorek z przyczepą i spróbujemy użyć kombajnu. No, przyczepka nie powinna tutaj nikomu przeszkadzać. Podjedziemy sobie teraz do drugiego pojazdu. Całkiem fajnie wygląda ten nasz kombajn. Zobaczymy, jak działa. Cały czas na ekranie widzimy podpowiedzi, tak więc obsługa maszyn nie powinna być trudna. No więc po kolei podjedziemy odrobinkę, opuścimy nasze narzędzie i uruchomimy. Maszyna pracuje, możemy zaczynać zbiory. Zauważcie, w prawym dolnym rogu ekranu mamy także takie statystyki jak prędkość, poziom zapełnienia zbiorników naszego kombajnu oraz na przykład ilość paliwa, która nam pozostała w danej maszynie. Nie będę teraz kosić całego pola, gdyż trochę by to potrwało, ale zapełnimy przynajmniej nasz zbiornik. Dopiero zbliżamy się do połowy, więc zrobimy jeszcze kilka rundek po polu.
No i zbiornik na zboże będzie za chwilkę już prawie całkiem zapełniony, tak więc podjedziemy do naszej naczepy i spróbujemy zrzucić towar. Nie musimy podjeżdżać za blisko, wystarczy na taką odległość, aby sięgnęła nasza rura. Ok, rozładunek, czas zacząć. Podoba mi się, jak rura otwiera się z mozołem i trzeszcząc. Widać, że sprzęt na naszej farmie ciężko pracuje na siebie. Możemy już wyłączyć kombajn, a nasz zbiornik za chwilkę będzie pusty. Całe zboże znajdzie się na przyczepie. Widzę u góry jeszcze ciekawą opcję najmij pracownika. Zaraz spróbujemy tego użyć i zobaczymy, co się stanie. No więc właśnie, my wysiedliśmy, a kombajn jedzie dalej. Operuje nim nowo przyjęty pracownik. Całkiem przydatna opcja. Jestem ciekaw, ilu możemy ich zatrudnić. Oczywiście za każdego musimy zapłacić. Jednak nie jesteśmy w stanie ogarnąć całej farmy sami, dlatego musimy mieć po prostu pomocników. I jeszcze na koniec podczepimy do traktora naszą naczepę ze zbożem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwsze spojrzenie na Farming Simulator 2013. Za kilka dni zrobię dla Was jeszcze jeden filmik. Będzie dłuższy, będzie pokazane więcej rozgrywki. Mam nadzieję, iż będzie ciekawy. Pozdrawiam Was, cześć!